Cześć widzowie, dawno nic nie wrzucałem na kanał, ale dzisiaj już większość widzów nie mogło się doczekać, ja tak myślę. Dzisiaj, Lotek, pokaż, Lotek, pokaż, pokaż. Dzisiaj, jak zgadujecie, nagrywamy Lotka Psotka 2. Już tak długo nad tym utworem pracowałem, ale zdecydowałem się, że od 16 subskrypcji go wrzucałem, więc wrzucam, więc mamy 16 subskrypcji, to ja wrzucam Lotka Psotka 2. Jak chcecie, to zaczynamy. Tum, turu, tum, turu, tum, turu, tum, turu. Jestem czarno-biały, lubię jeść na biały. Jestem czarno-biały, lubię jeść na biały. Cześć, Lotek, oh yeah. Jestem czarno-biały, lubię jeść na biały. Lubię biegać, ganiać, srać. Tu, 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 tu. Jestem czarno-biały, lubię jeść na biały. Tu, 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 tu. Jestem czarno-biały, lubię jeść na biały. Uuu. Jestem czarno-biały, jestem czarno-biały. Tu, tu, ru, ru, ru. Tu, ru, ru, ru. Tu, ru, tu, ru. No, jestem Lotek, jestem Lotek Psotek, jestem Lotek, jestem Lotek Psotek, jestem ulubieńcem widzów. Tu. Jesteś Lotek? Jestem Lotek, tu jesteś czarno-biały, jestem czarno-biały. Lubię biegać, lubię ganiać za muchami, lubię jeść, lubię spać, lubię głaskać, lubię jeść, lubię grać, lubię spać, lubię srać. Tum. Jestem czarno-biały, lubię jeść na biały. Jestem czarno-biały, lubię jeść na biały. Tu, tu, ru, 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 tu, ru, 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 tu, ru. Jestem czarno-biały, oh yeah. Tum, tum, turu, tum, turu, tum, turu, tum, turu, ru, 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 tu, ru, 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 ru. Jestem czarno-biały, lubię jeść na biały. Jestem czarno-biały, lubię ganiać za muchami. Tum, turu, ru, tum, turu, ru, ru, tum, turu, ru, ru. Jestem czarno-biały, lubię jeść na biały. Jestem czarno-biały, lubię jeść, ganiać za muchami. Lubię ganiać muchy. Lubię teraz, nie wiem, co ty robisz, ale ja wiem, że ty chcesz srać do kuwety.
Na balkonie. Jestem czarno-biały. Jestem czarno-biały. Lubię ganiać za muchami, za pająkami, za wszystkim, co się rusza. Oh yeah. Czasem dostajesz bzika, ale to nie przeszkadza. Po prostu biegasz po mieszkaniu, jakbyś po prostu świra dostawał, ale to nie przeszkadza. Więc wszystko jest okej. No ale załatwiać się do tej doniczki, no taki jest problem. No nie kop tu w resie. Oh yeah. Jestem czarno-biały. Jestem czarno-biały. Bardzo lubię jeść na biały. Lubię ganiać za muchami. Lubię jeść. Lubię spać. Lubię głaskanie. Lubię, nie lubię, gdy mnie ktoś głaszcze pod włos. Pod włos. Ale takie głaskanie lubię. Oh yeah. Turururu, tu, turu, tu, turu. Jestem czarno-biały. Lubię iść na biały. Yeah. Yeah. Jestem czarno-biały. Lubię ganiać za muchami. Lubię jeść. Lubię jeść. Bardzo lubię jeść. Oh yeah. Lubię biegać. Co ty robisz? Takie oczy masz? Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Masz takie oczy, jakbyś coś zauważył. No, ja cię mówię ci, że tu nic nie ma. Widzisz swoje odbicie. Ja już to widzę. Ale jesteś czarno-biały. Lubisz jeść na biały? Czy lubisz jeść? Lubisz ganiać za muchami? Oh yeah. Tum, tum, turum, tum, turum, tum, tum, tum. Jestem czarno-biały. Lubię jeść na biały. Lubię biegać za muchami. Lubię jeść, lubię srać. Oh yeah. Oh yeah. Lubię biegać. Lubię wszystko, co się rusza. Lotek, pokaż mi się tu. Jestem czarno-biały. Lubię jeść na biały. A to koniec na ten odcinek dziś. Oh yeah. Widzowie, dziękuję za oglądanie. Yeah. Turu, tu, turu, tu, turu, tu, tu.
Tum. Dziękuję. Lotek Psotek nam zaśpiewał, więc dziękuję za oglądanie. Wpadajcie na mój kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Pożegnaj się, Lotek. Miau, miau. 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 Dobra. <laughs> Pożegnał się z nami Lotek, więc Lotek jest czarno-biały, jak widzicie. Ma białe łapki, jest czarny. Aha, i miauczy jak zwykle. No dobra. Do zobaczenia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jezu, gdzie ty uciekasz? Więc na razie to pa.